Otwieram bramę i mamy dzisiaj bardzo piękny dzień, dlatego przydałoby się zbudować jakiś nowy samochód, ale najpierw pójdziemy do Sajmona, podobno przygotował coś naprawdę epickiego. Czemu ty masz Ej, to jest latający fotel, jaki epicki, czyli możemy nawet zrobić latający samochód.
Ej, Jerry, patrz, to mój wynalazek!
Dobra, mega mi się to teraz podoba, zobaczymy, co tam jeszcze przygotowałeś. I wchodzimy sobie na górę po tej drabinie, to są chyba latające fotele i drzwi, które pomalowałeś na niebiesko. I czemu one są niebieskie? Powiedziałem ci, że mają być czerwone przecież.
No, Jerry, ale tak mi się podobał!
A no dobra, niebieski, bo ty masz niebieski. Okej, czerwony zrobimy sobie w takim razie kiedy indziej. Czy ja też jak wejdę na fotel, to będę mógł latać? Ej, Sajmon, jak ty to zrobisz, że on lata?
Jerry, ten fotel musi spadać, a później musisz jakby go podnieść i jak wiesz, siedzisz na nim, a on spada i go podnosisz.
Jest to mega epickie, spróbujemy sobie to teraz jakoś zrobić. Ej, dobra, wsiadam na niego, okej, to chyba na razie nam za bardzo nie zadziała i robi się noc, więc musimy ten samochód zrobić jak najszybciej. A póki co mamy jakiegoś kompletnego złoma, który nawet nie ma kół. Ogólnie jak tak sobie patrzę, to te samochody są chyba jakieś nawiedzone, bo cały czas się ruszają, a Sajmon się naprawdę świetnie bawi. Mogę, co ty robisz?
Jerry, rób to szybciej, albo zaraz cię nawiedzę!
O, no dobra, rób to ciebie, zaraz cię nawiedzę. Ogólnie to mamy tutaj bardzo dużo rzeczy przygotowane, ale ja mam coś znacznie lepszego, ponieważ obok jest nowiutka Tesla, tylko ona nie jest elektryczna. I tak jak widzicie, to mamy tutaj normalnie paliwo, które trzeba wlać sobie do środka i to jest naprawdę epickie. Składamy sobie ją bardzo szybciutko, jedno koło tutaj, drugie tutaj. Sajmon, złaź tu teraz do mnie na dół i pomóż mi to składać, bo to jest normalnie silnik do tego samochodu, który wkładamy sobie w tym miejscu i zaraz pójdziemy na niesamowitą podróż. To w tym miejscu drzwi będą sobie gdzieś tutaj i tutaj. I dobra, tego jest za dużo, nie mogę ręki od tego normalnie odkleić. I to wszystko zaczyna wyglądać naprawdę epicko. Pójdę po jeszcze troszeczkę więcej paliwa, ty samo skończ to składać. I te twoje fotele nawet nie będą nam do niczego potrzebne. Paliwo jest jeszcze tutaj, zobaczcie, jak mam ogólnie silniki przygotowane. Ale ten, który jest w środku tego samochodu, jest znacznie lepszy. Wszystko mam już gotowe i ten samochód naprawdę pięknie się prezentuje. Dlatego teraz wsiadamy sobie do środka, zamykamy właśnie drzwi, zobaczymy, jak to brzmi. Jest naprawdę epicko, ruszamy furką i rozpędzamy to na maksa 50 na godzinę, 70, 100 na godzinę. Ej, dobra, żebym się przypadkiem...
Jerry, jak ty jeździsz?
Jadę normalnie, tylko drzwi zamknij, bo jest przeciąg w tym samochodzie przez ciebie, a zaraz coś przywalę w coś, zaraz, człowieku.
Jerry, nie mogę, za szybko jedziemy!
Dobra, i tak kierownica, patrzcie, lewo, prawo, lewo, dobra, zjeżdżamy w ogóle teraz z drogi kompletnie, się zaraz rozwalę tym samochodem, a wszędzie na ulicy leżą sobie jakieś drzewa w dodatku.
Ej, Jerry, wiesz, że prosto trzeba jechać jak coś?
Tak, wiem, że tutaj jest ulica, którą jedziemy prosto, tylko Sajmon troszeczkę zboczyłem z trasy, bo ogólnie tutaj jest bardzo, bardzo jakaś krzywa kierownica. Przez co tym samochodem naprawdę ciężko się jedzie, ale wiem, że co 5000 metrów będzie czekało nas coś naprawdę epickiego. Tylko póki co trzeba uważać na te wszystkie drzewa. I czy ja widzę jakiś bunkier tutaj? Sajmon, to chyba trzeba sprawdzić. Dlatego zatrzymajmy się i prawie normalnie przywaliłem w ten słupek, który jest przed nami. Oto w środku są normalnie jakieś zombiaki, tylko boję się, że nie uda nam się ich pokonać, bo jeden właśnie nas biegnie, a my nie mamy żadnej broni przy sobie.
O, Jerry, on tu idzie!
Obok na szczęście mamy jakąś szopę, którą sobie szybciutko sprawdzę. Są tu jakieś kolce oraz pistolet, tak jest, właśnie tego potrzebowałem. Więc teraz na pewno sobie z nimi poradzimy. Sajmon, czy ty siedzisz w aucie i się przy nim ukrywasz? Nie, dobra, on jest tutaj, nie po...
Jerry, nie, ja uciekam przed nim, bo to jest niemożliwe!
O, dobra, czekaj, już do niego podchodzę i rozwalam cię w tym momencie. Dobra, i te naboje są bardzo wolne.
A, dobrze, dobrze, Jerry, lecisz! A masz głupi zombiaku!
Czekaj, no próbuję go rozwalić! Jeden już na szczęście pokonany, ale w środku są dwa kolejne, a mi zostały tylko dwa naboje. Już do ciebie idę, Sajmon, a gdzie są te zombiaki, które były w środku?
<laughs> Jerry, zniszczyłem ich przed tym pistoletem!
Ej, dobra, to epicko w takim razie wchodzimy do środka i mamy tutaj kibel nawet. Ej, dawaj zamontujemy sobie jeszcze kibel do tej naszej Tesli, to będziemy mieli wszystko w jednym, a to będzie naprawdę w ogóle już niesamowite. I mega dużo innych rzeczy, chociaż nie wiem, czy cokolwiek stąd jest nam potrzebne. Mamy na przykład garnek na głowę, który ewentualnie sobie mogę założyć, albo jakiś papier toaletowy, to w sumie będzie do toalety naszej. I czy to się w ogóle da gdzieś tutaj przyczepić? Dobra, trzymam to tutaj. I jak to teraz dziwnie wygląda! Wyjechaliśmy z tamtego miejsca i zaraz dojedziemy na 5000 metrów, tylko czekaj, Sajmon, zatrzymajmy się na chwilkę, mogę kliknąć ręcznie. Dlaczego tutaj jest w ogóle otwarta brama? Te drzwi się naprawdę ciężko otwiera w tym samochodzie. Ale wejdźmy sobie może do środka. Mamy zapalone żaróweczki, jakieś paliwko na dole i na górze będzie... Ej, co to jest za samochód?
Co to jest, Jerry?
Wiesz co, tego nie wiem, ale wygląda naprawdę niesamowicie i bardzo, ale to bardzo szybko. Tylko że nie ma żadnych kół, nie ma drzwi, pewnie nawet nie ma...
Ej, a co jakby dać kółka z naszego do niego? Czekaj, spróbuję i zobacz!
Ej, no... Ej, możemy to ewentualnie zrobić, tylko wiesz co, najważniejsze to, czy da się przestawić nasz silnik, ponieważ jest on naprawdę potężny i nie wiem, czy będzie w ogóle pasować. Niestety nic nie dało się zrobić, więc pierwsze co, to musimy znaleźć jakiś silnik, który będzie nam pasować do tego żółtego samochodu, ale najpierw dojedziemy na 5000 metrów, tylko co tu się dzieje teraz? Tą Teslą się tak ciężko steruje, że to jest jakaś masakra, ale zostało nam ostatnie 200 metrów, żeby dojechać do celu i chyba właśnie jesteśmy na miejscu, a przed nami jest jakiś most, więc uważajmy, żeby przypadkiem w nic nie wpaść, bo on jest chyba bardzo dziurawy. Powolutku podjeżdżamy, dobra, nie wpadnijmy. Ej, ja chyba wpadnę w dziurę już, Sajmon, tak szybko. Dobra, czy ja w ogóle teraz stąd...
Czekaj, co?
No właśnie, nie wiem, co się za bardzo dzieje, bo ten samochód cały czas mi tylko skręca. Ej, nie ma tutaj żadnej dziury z tyłu. Ale z przodu faktycznie gdzieś wpadliśmy. Ej, dobra, ale teraz uderzyło.
Czekaj, czy mam pomysł, jak wyciągnąć tą furkę. Otwórz maskę.
Jak, dobra, czekaj, otworzymy sobie maskę i co ty chcesz takiego teraz niby zrobić?
O, i czyli po prostu patrz na to, wejdź tu i złap silnik!
Ej, dobra, co ty teraz zrobiłeś z tym samochodem, jak on wysoko poleciał?
Dobra, czekaj, Jerry, jeszcze raz go cofnę troszeczkę.
Dobra, jak tak jeszcze raz zrobisz, to zaraz w ogóle wypadnie z tego mostu.
Jerry, musimy jakoś wycofać.
Dobra, to ja spróbuję wejść do niego, Sajmon, czekaj, zgniotłeś mnie troszeczkę. Skoro nie da się normalnie, to po prostu rozpędzimy się i wjedziemy z najszybszą prędkością, tylko żebym przypadkiem teraz nie wypadł jakoś. Ej, dobra, skręciłem za mocno, prawie, o nie,
Jerry, oj, co jest tak w środku? Dawaj, dawaj jeszcze troszeczkę.
Właśnie, wiesz co, coś przywaliłem, tak mi się wydaje. Ale chyba na szczęście mogę dalej kierować, dobra, do tyłu lewo do tyłu, lewo, czekaj, skręcam, skręcam, okej, teraz mogę do przodu jechać.
Lewo, lewo, do tyłu, lewo, Jerry, skręć, skręć, jeszcze troszeczkę, jeszcze, jeszcze, stop! Już, stop. Dobra, teraz Jerry, dawaj do przodu, w prawo, tutaj gdzie ja jestem, tu, tu, tu.
Jakie to jest ciężkie normalnie, ej, ja mam nadzieję, że teraz...
Dobra, stop!
No jadę, czekaj, dobra, stop, co teraz?
Już, Jerry, stop, no nie wiem, no muszę pomyśleć. Tutaj jest dziura, gdzie ja stoję. O, nie za bardzo, do przodu wyprostuj.
No ja nie wiem, ej, no i wpadłem przez ciebie znowu, ja stąd nigdy... Ej, dobra, jadę teraz normalnie prosto, wjeżdżam w to i mam nadzieję, że jakoś z tego... Ej, no gdzie ja normalnie wpadam, już nie wiem, jak mam skręcać.
Ej, czekaj, bo ci kółko spadło ostatnie. Dobra, dawaj do przodu z
O, Ej, dobra, patrz, patrz, czekaj, jakoś tu wyjeżdżam. Powiem wam, że jakimś cudem wreszcie udało mi się przejechać przez te 5000 metrów. W dodatku rozwaliło mi całego Simona w samochodzie, więc może jakoś się później odrodzi i jeszcze rozwaliłem cały samochód. I to wszystko z takiego powodu, że znalazłem nowiutki silnik, który wstawiłem sobie do tego żółtego auta. I jestem ciekawy, czy to w ogóle będzie jakoś nam działało i gdzie mam wstawić ten silnik. Chyba gdzieś z tyłu albo z przodu, ej, sam normalnie nie wiem. Udało mi się go wstawić właśnie w tym miejscu, więc teraz jeszcze wszystkie koła, na dole mamy paliwo, więc wszystko będzie nam działało. Znaczy mam taką nadzieję, tylko strasznie te koła mi tutaj lagują. Ale na szczęście pasują i zobaczcie, jak to epicko wygląda. Jedyne, co mi zostało, to zatankować samochód, a jest on wielki, tylko zobaczcie, ja teraz stoję normalnie, a tu jest naprawdę potężne. Dlatego otwieramy sobie właśnie ten wlew od paliwa, tankujemy tą furkę i zaraz wyjeżdżamy z tego garażu. No i skoro wszystko załatwione, to pakujemy się do środka i teraz jak odpalę ten silnik, to niestety nic się nie stanie, ponieważ ten samochód za nic nie chce mi odpalić. Nawet wymieniłem silnik i wstawiłem ten, który był w Tesli. Rozebrałem cały ten samochód i nie ma tutaj dosłownie nic, tylko nie mam pojęcia, gdzie mogę wstawić ten akumulator, bo nigdzie nie ma na niego miejsca, a ten samochód, jak usiądę w środku, to nie chce mi za nic ruszyć. Mogę sobie jedynie włączyć albo wyłączyć światła i dać ręczny do góry albo na dół i nic poza tym. Więc nie dość, że straciłem Simona i samochód, to zaraz umrę z głodu, a to była najgorsza wycieczka, na jakiej byłem. Ale na szczęście, tak jak widzicie, udało mi się wrócić do mojego garażu i mamy tutaj cały ten samochód ze wszystkimi możliwymi częściami, jakie do niego tylko były. I prezentuje się to naprawdę niesamowicie, ponieważ ten silnik jest potężny, tu mamy mega fajny bagażnik i nowiutkie koła. Dlatego teraz cały ten samochód sobie złożymy od samego początku i zobaczymy, jak to szybko będzie jeździć. Bo myślę, że to może być najszybszy samochód w całej tej grze i sami zobaczcie, jak ten silnik jest w tym aucie ogromny. Trwało to całą noc, ale już wszystko udało mi się zamontować i sami zobaczcie, jak otwierają się te drzwi normalnie jakimś Lamborghini. Wsiadamy do środka, zamykamy sobie to, ile w ogóle dam jakoś radę, bo jest to dosyć ciężkie, okej. I mam nadzieję, że teraz wszystko będzie działać. Odpaliłem to auto! Więc jedynie jeszcze ręczny na dół, światełka sobie odpalimy i rozpędzamy tą furkę. Jest naprawdę ogromna i chyba nie rozpędza się aż tak szybko jak Tesla, którą jeździliśmy wcześniej, ale może ma większą prędkość maksymalną. Na razie jedziemy 120 km na godzinę i mimo to, że cały czas staram się rozpędzić, to ten samochód chyba nie jedzie szybciej niż 120. Sami zobaczcie, że to jest jego maksymalna prędkość. A myślałem, że to będzie jakiś super, mega, hiper samochód, zaraz się normalnie w coś wywalę. I może faktycznie tak będzie lepiej, dlatego uderzmy sobie w to drzewo. Ja ten samochód tutaj zostawiam. Miałem nadzieję, że będzie on znacznie lepszy, a tak jak widzicie, jest bardzo wolny, ale chociaż naprawdę super wygląda, więc to jest jedyny plus, że udało mi się zdobyć nowiutki samochód w tej gierce. A jeśli taki odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!